Uwaga. W niektórych momentach są strasznie głośne dźwięki. Najlepiej mieć ściszone radio, słuchawki i tym podobne, nie odpowiadamy na urazy uszu.
Dobra, to co robimy z tym kartofelem? Przecież bierzemy go do więzienia. Przecież go mamy, to go zabijmy. Wiesz co? Co? Może go zabijmy jednak. No elo! Dziąks, uratowałeś mnie. Teraz musimy uciec z tej bazy Rubiksa i Bubiksa czy coś. Ale jak? 2, 1. Mamy cię! Okej, pryskacz, mam nadzieję, że dasz radę. No ja nie wiem, bo mi trochę ciasno w tym i duszno. Spokojnie, dasz radę. Tylko ukradnij kartę i już. Co? Jaką kartę? No, złap oficera robotów, on ma taką rakietę na głowie i zabierz mu kartę. No okej. Kartofel jest tuż przede mną, co mam robić? Uśpij go i zabierz mu kartę, spokojnie. No okej. Zaraz, zaraz. Ty to ten super pryskacz. Roboty, zabrać ich do więzienia. To co robimy? Nie wiem. Te ściany są zrobione z unieszkodliwiającego materiału. Nie mamy mocy. Ech. Chodźcie, uciekamy stąd. Robot? Co ty tu robisz? Nieważne, chodźcie.